Dziś krótki film, który miał być rolką, a stał się odcinkiem o tym, jak przez wybór złego wykonawcy, który zna się na wszystkim i przez jego drobny błąd narażamy się na niepotrzebny stres i zbędny wydatek, żeby to naprawić. W przeniesionym gnieździe do okapu brakuje uziemienia. Jednak głównym powodem jest wyzwalanie wyłącznika różnicowo-prądowego na tym obwodzie. Brak ciągłości przewodu P E w tym gnieździe nasuwa teorię, iż problem może tkwić w miejscu pierwotnym, czyli tam, gdzie ów gniazdo się znajdowało. Widząc taką puszkę, wiem już z doświadczenia, że nie jest to oryginalne gniazdo wykonane przez dewelopera. Sam przewód, wierzcie mi lub nie, przypomina znaną marketówkę. Za pomocą lokalizatora przewodów L K Z siedemset dwadzieścia spróbuję wytrasować przewód i zlokalizować miejsce pierwotnego gniazda. Mieszkanie jest już na ukończeniu, więc ważne jest, by narobić jak najmniej szkód. Widzicie teraz, że do gniazda napięcie dochodzi. Nadajnik mamy podłączony, włączamy teraz odbiornik. Nadajnik emituje sygnał, a odbiornik go lokalizuje. Przykładam głowicę do ściany i obserwuję wyświetlacz. Interesuje mnie głównie siła sygnału oraz zmieniające się kreski z lewej i prawej strony sygnału, które oznajmiają mi kierunek ułożenia przewodu. Słabszy sygnał może sugerować, że przewód jest głębiej, a jeżeli jest głębiej, może być to puszka. Dodatkowo w tym miejscu pojawia się kolejna ikonka pod wartością, która sugeruje pionowe ułożenie przewodu. Kreski nie wskazują już lewo-prawo, lecz znajdują się na godzinie dwunastej, co oznacza, że przewód znajduje się przed głowicą odbiornika. Po nakreśleniu na ścianie trasy przewodu i przeanalizowaniu jeszcze raz siły sygnału, wytypowałem miejsce, w którym przewód znajduje się wyraźnie głębiej. Użyta technika izolowania tych połączeń elektrycznych może sugerować nam wiek wykonawcy. W puszce zaś znajdziemy przewód, który sam wyszedł z szybkozłączki. Tak, to jest szybkozłączka. To nie jest wago. Po lewej stronie pokazuje wago, po prawej zwykłą kostkę, na której nie ma nawet emblematu producenta, bo chyba sam producent się do nich nie przyznaje. Wszystkie połączenia wykonałem na nowo, używając nowych szybkozłączek. Ciągłość przewodu została zachowana, a pomiar wychodzi teraz prawidłowy. Zadacie pewnie teraz pytanie, no dobra, ale jaki to ma związek z wyskakującą różnicówką? A zobaczcie, że rozdzielnicę mam rozłożoną. Przewód P E od tego obwodu został podpięty, a różnicówka nie wyskakuje. Czy nie jest to podobna sytuacja jak w przypadku braku zera, gdy neonówka włożona do gniazdka świeci w obu dziurach? Z tym, że wtedy zazwyczaj nie ma różnicówki. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, albo jaką inną diagnozę wy byście postawili.